Cześć, nagrywam bardzo szybciutki filmik dla tych wszystkich, którzy chcą wymienić baterię w kluczyku do samochodu Skoda Fabia z rocznika 99 do 2007. Sposób jest bardzo prosty, ale może on mimo wszystko sprawiać pewien kłopot, dlatego chciałbym Wam pokazać, jak zrobić wymianę baterii w sposób bezpieczny. A więc ważne jest, aby złapać kluczyk w ten sposób, aby te dwa palce wypychały górną część. Wtedy wkładamy mały śrubokręcik w otwór, kręcimy w stronę prawą, a dwoma palcami staramy się wypchnąć tą część. Dalej sprawa jest bardzo prosta. Są tu takie dwie zaślepki, trzeba je otworzyć delikatnie. Wtedy schodzi nam cała pokrywka z baterii. W środku jest bateria 2032. Przepraszam, jeszcze raz tylko szybko pokażę, jak to ściągnąć. I tutaj już dalej każdy Polak będzie potrafił sobie wyciągnąć taką bateryjkę i wymienić. Składanie jest bardzo proste. Wszystko jest na klik. Wsuwamy. Chciałem tylko pokazać ten najważniejszy element, jak otworzyć tą część kluczyka, z tego względu, żeby nie zniszczyć całego tutaj tego przegubu i tej zaślepki, ponieważ później trzeba by okleić kluczyk taśmą klejącą i brzydko to wygląda. Także mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.